Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie waszej ulubionej serii, serii D I Y. I dzisiaj przychodzę do Was z waszym ulubionym balsamem do ust. I tym razem zrobiłam coś w klimacie jesiennym, e, trochę w klimacie Halloween. Słuchajcie, tak naprawdę zainspirowała mnie moja przyjaciółka do zrobienia tego balsamu, ponieważ ostatnio byłyśmy sobie na kawie w Starbucksie i ona sobie zamówiła e, to jesienne Pumpkin Spice Latte, które jest, e, wiecie, takie aromatyczne, mega rozgrzewające, pachnące cynamonem i różnymi przyprawami. I ja myślałam, że to jest taki bubel, że wszyscy to zamawiają, bo jest taka moda i w ogóle, że to jest tak, tak naprawdę niedobre. Ale spróbowałam od niej i naprawdę mi posmakowało i to właśnie zainspirowało mnie do zrobienia balsamu do ust o smaku właśnie tej przyprawy Pumpkin Spice. I nie przerażajcie się tym kolorem, teraz widzicie taki brąz mega uderzający. On nie zostawia, ten balsam, absolutnie żadnego brązowego koloru, e, ale za to zostawia przepiękny zapach na ustach i fajny połysk, także naprawdę balsam mm, fajnie powtórzyć i mieć coś takiego w torebce, e, żeby trochę sobie takich jesiennych, na takie jesienne wieczory e, wypielęgnować sobie czymś takim usta. Nie no, tak przepięknie pachnie, słuchajcie, jak otworzyłam. Mm, coś wspaniałego. No dobra, ale już się nie zachwycam. Jeśli chcecie powtórzyć razem ze mną ten balsam, to zapraszam Was do oglądania dalej. I do zrobienia tego balsamu będziecie potrzebować tak naprawdę trzy przyprawy i jest to e, przyprawa cynamon, e, gałka muszkatałowa oraz imbir. I ważne jest to, żebyście wszystkie te przyprawy miały w proszku. E, raczej e, nie jestem zwolenniczką tego, aby tam wkrajać taki imbir e, korzeń. Musicie po prostu mieć wszystko w proszku, żeby to Wam się nie zważyło. E, no i ja to zrobiłam e, w pustym opakowaniu po I O S-ie, jak widzicie. Do swojego balsamu użyję również oleju kokosowego, wosku pszczelego. E, można też użyć wazeliny lub maści z witaminą A, to już jak po prostu wolicie, to już jest opcjonalne. I zacznę od tego, że do małego garnuszka przesypuję sobie właśnie te trzy przyprawy: cynamon, gałkę muszkatołową i imbir. I do tego daję pół łyżeczki, albo może być nawet cała mała łyżeczka oleju kokosowego. Następnie do tego dodaję odrobinę wosku pszczelego, również tak pół łyżeczki możecie dodać. Następnie resztki mojego starego I O S-a. Ja nie lubię marnować produktów, więc dodałam sobie resztkę mojego I O S-a, co tam w ogóle mi to nie przeszkadza. Wy możecie dodać jeszcze maść z witaminą A oraz e, wazelinę kosmetyczną, to już jest opcjonalne, jak wolicie. Mi wystarczyły tylko te trzy składniki. No i teraz y, oczywiście wszystko rozpuszczamy. Ja to zrobiłam w kąpieli wodnej, nie pokazywałam wam tego, zrobiłam to poza kamerą, żeby nie tracić czasu. Wszystko dokładnie mieszamy. Musicie mieć, słuchajcie, składniki tak rozpuszczone jak woda. Ona, one muszą być płynne. No i teraz jak widzicie, Dokręcam sobie to siteczko do górnej części mojego I O S-a i przelewam sobie moją całą zawartość płynu i daję sobie do zamrażarki na pół godziny do czterdziestu minut, żeby wszystko nam ładnie stężało. Po chwili macie nasz przepyszny Pumpkin Spice Lip Balm. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podobał. Mam nadzieję, że go powtórzycie w domu. Dajcie mi kciuka do góry, jeśli Wam się podobało. Napiszcie na dole w komentarzach, czy spróbowałyście i w ogóle, czy lubicie to dyniowe Pumpkin Spice Latte w Starbucksie, czy próbowałyście, czy Wam smakuje, bo różne są opinie, naprawdę. Niektórzy mówią, że to jest przepyszne, a niektórzy mówią, że jest obrzydliwe, także dajcie znać koniecznie w komentarzach. To co, żegnam się z Wami, buziaki, dzięki, że oglądałyście do końca, że byłyście ze mną. Pa, pa!